Czy, czy się pranie, czy się, czy się pranie skończyło?
Ale babcia wam wymyśliła zabawę. Pierzecie? Wiesz co, nagrywam teraz na kamerę.
Tak.
Adasiu! Adasiu! Adam! Pierzecie, tak? Pomagacie mamie i babci w praniu?
Tak.
Tak, jak fajnie jest. Ewulka! Ewciu! Ewula! Ewa! Ewunia!
No, ja myślę, mówię, co, co on wymyśli?
<laughs> Pomagacie w praniu, tak?
Ja jestem ciekawa, co on jeszcze wymyśli, wiesz?
Pięknie sobie pomagacie, tak?
Ja tu będę teraz przy nim.
O, teraz posortujecie pranie, tak? Dla mamusi.
Tak.
Pięknie. Oj, tak.
Mhm.
Twins in the laundry. <laughs> Super. No, fajnie jest. To wam się podoba coś nowego. Nie to ciągle to samo.
Tak. Jak tak teraz pozdejmuję, nie?
Tak.
Bo tu jest ciepło, zdejmę im tam ten sweterek, bluzę.
Bluzę, no już, poczekaj, za chwilę mama jeszcze skończę.
Tak, tak, oczywiście. Zobaczymy, czy on coś, wiesz, będzie się przemieszczał. Bardzo jestem ciekawa.
Nie, na razie widzę, że się
Nie, nie, ale, ale właśnie co, co on jeszcze